To jest kekako kropka net. Poranny suplement diety. Chrystus zmartwychwstał, witajcie w poranek niedzielny. Po raz sto pięćdziesiąty poranny suplement diety dla Was. I dziś jak zwykle przy niedzieli będzie komentarz ojca Alvaro Grammatica w tłumaczeniu i interpretacji Eli Wróbel. Ale zanim co do czego, to jeszcze mam dla Was małą informację. Od kilku dni możecie zobaczyć w opisach naszych podcastów link Wesprzyj nas. Otóż na nowej platformie podcastowej, na którą właśnie się przeprowadziliśmy, macie możliwość wspierania naszych podcastów, wspierania wydawania ich. Będziemy Wam bardzo wdzięczni. Mamy pomysły na to, jak rozwinąć nasze podcasty, jak zmodyfikować naszą stronę internetową. Mamy pomysły, jak uczynić bardziej wydajnym przygotowanie tych podcastów, żebyśmy mogli ich robić więcej i lepiej. No ale to w dużej mierze zależy od tego, czy będziemy mieli współpracowników w tym dziele. Jeśli więc chcecie się do tych współpracowników dołączyć, to zapraszamy do klikania linku Wesprzyj nas i do postępowania zgodnie z instrukcjami, jakie tam znajdziecie. Pozdrawiam Was, głos ma Ela Wróbel, a my się spotykamy jutro. Do usłyszenia.
Komentarz ojca Alvaro Grammatica do Ewangelii według świętego Jana, rozdział piętnasty, wersety od dziewiątego do siedemnastego, na szóstą niedzielę wielkanocną, dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje.
To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. W tym fragmencie Ewangelii Jezus zachęca nas, abyśmy trwali w Jego miłości. Owocem jej jest radość pełna, czyli nieustanna radość, która nas zaspokaja i dociera do każdej dziedziny i każdego wydarzenia naszego życia. Co to za miłość? I jak w niej trwać? To są dwa pytania, na które sama Ewangelia daje nam odpowiedź. Miłość, jaką kocha nas Jezus, jest tą samą miłością, jaką Ojciec kocha Jezusa. Miłością naznaczoną życzliwością, hojnością i nieustanną akceptacją. Jest to miłość trwała, niezachwiana, która nigdy się nie zmienia. Ojciec zawsze pozostaje kochającym ojcem, a syn zawsze pozostaje umiłowanym synem. Tak samo postępuje z nami Jezus. Jego życzliwa miłość przemienia się dla nas w miłosierdzie, które przemienia i pozwala nam odpowiadać z równą hojnością. Jesteśmy zatem zanurzeni w stanie miłości, która nigdy nie podlega zmianom. Jest stabilna na zawsze, niezależnie od nas i którą możemy tylko przyjmować. To jest dar od Boga, ale jak w niej trwać? Jezus wskazuje, jak to zrobić. Przestrzegaj Jego przykazań. Ale które z nich? Jezus daje nam odpowiedź. Abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Jest to zatem kwestia hojnej, wzajemnej miłości, przyjmowania siebie nawzajem bez wahania, zawsze i w każdej sytuacji, tak jak czynił to Jezus, oddając swoje życie na tysiące sposobów, aż do ostatecznego oddania swojego życia na krzyżu. Konkretnie oznacza to, że stajemy się dla naszych braci znakiem miłosierdzia, miłosierdzia naznaczonego czułością, które przyjmuje drugiego i pozwala mu odpowiedzieć z wdzięcznością i bez lęku. Wtedy ta miłość czyni nas równymi, to znaczy braćmi, którzy potrafią żyć komunią, braćmi zdolnymi do wdzięczności. Znakiem tej komunii jest bowiem wdzięczność, gdzie każdy jest wdzięczny za otrzymaną miłość, za dobroć, której jest przedmiotem. A wdzięczność przemienia braci w przyjaciół. Oto więc sedno tego przesłania Jezusa. Nauczyć się gramatyki wdzięczności, aby odkryć, że jest się kochanym i zdolnym do kochania. Wtedy będziemy przestrzegać prawdziwego przykazania, by żyć jedyną miłością, naznaczoną hojnością, oddawaniem życia. Jesteśmy wezwani, by zacząć od słowa dziękuję, abyśmy mogli być przyjaciółmi Boga i siebie nawzajem.
Owoc będzie trwały na tyle, na ile nauczymy się mówić dziękuję. Mówić dziękuję, aby była radość, radość, która pozostaje.
Czytaj Pismo Święte, słuchaj Pana, który mówi do ciebie, a jeśli chcesz się podzielić tym, co usłyszałeś, usłyszałaś, napisz do nas redakcja małpa kekako kropka net albo nagraj wiadomość na stronie odcinka podcastu.